Ona przechodzi przez ulicę z pustą torbą. Patrzy w miejsce, gdzie kiedyś była apteka i widzi ogrodzenie. Obok sklep spożywczy zamknięto kilka tygodni temu. Na rogu sklep z odzieżą obrócił się w pył, a na końcu alei, gdzie wcześniej paliło się światło, pozostało tylko odbicie nicości. Tak to się zaczyna. Nie od wybuchów, ale od zamknięć. Cichych, systematycznych, nieodwracalnych. Dwa lokale zamykają swoje podwoje co dziesięć minut w Stanach Zjednoczonych. Co godzinę to tak, jakby całe miasto przestało istnieć. Nie z syrenami, ale z zamkami przekręconymi od wewnątrz. Centra dostępu. Mosty między konsumpcją a życiem codziennym. One znikają. I nikt nie zdaje sobie sprawy, co to naprawdę znaczy, bo to nie są tylko sklepy. To punkty przetrwania. Gdzie kupujesz lekarstwa, jedzenie, baterie, zapasy. Gdzie twój samochód znajduje część, która pozwala mu jeździć. Gdzie twoja rodzina znajduje symboliczne schronienie w rutynie zwanej normalnością. Teraz to wszystko jest demontowane. Rite Aid, C V S, GameStop, Macy's, J C Penney, Joann. Całe pokolenia dorastały w tych witrynach. Uczyły się czytać na etykietach, wybierać przez dotyk, ufać temu, co widziały. Ale system nie chce już widzieć. Chce wymazać i wymazuje. To, co się dzieje, to nie korekta rynkowa. To upadek sieci. Każdy zamykany sklep to nie tylko bankructwo modelu, to śmierć trasy. Jeden mniej łącznik między obywatelem a tym, czego potrzebuje, aby dalej istnieć. Starsza kobieta w Ohio próbowała kupić lekarstwo na ciśnienie. Najbliższa apteka została zamknięta. Nowa była czterdzieści minut autobusem, ale nie było autobusu. Samotna matka w Dakocie Południowej potrzebowała pieluch. Sklep spożywczy w mieście zniknął. Została stacja benzynowa, która pobiera trzy razy więcej. Ojciec, mechanik od młodości, widział, jak jego sklep z częściami samochodowymi kończy działalność. Samochód się zepsuł i nie było gdzie zdobyć części. Ani części, ani warsztatu, ani pracy. To początek niedoboru, którego nikt się nie spodziewał. Bo świat myślał, że internet wszystko rozwiąże, ale kiedy nadchodzi kryzys, nie ma czasu na dostawę. Nie ma poczty, która przyniesie wodę pitną, nie ma drona, który wyleczy gorączkę, nie ma aplikacji, która zastąpi kontakt ludzki. Stajemy się wyspami, a kiedy upadek zapuka do twoich drzwi, dowiesz się, że one już się nigdzie nie otwierają. Bo handel detaliczny to skóra systemu, a ta skóra obumiera. To, co nastąpi, to nie tylko ruina ekonomiczna. To koniec lokalnej autonomii, to całkowita centralizacja, to pustynia, gdzie wcześniej był plac, to cisza, gdzie wcześniej był wybór. A kiedy wszystko będzie zamknięte, przypomnisz sobie to ostrzeżenie i zdasz sobie sprawę, że ostatnim znakiem no była ciemna witryna, W dwa tysiące dwudziestym piątym roku coś, co już gniło, w końcu zaczęło upadać. Nie w całkowitej ciszy, ale w stłumionych odgłosach. Drzwi skrzypiące w dół, półki opróżniane. Pracownicy składający uniformy po raz ostatni. Wielkie korporacje, które przez dziesięciolecia szczyciły się jasnymi fasadami i sloganami o dobrobycie, teraz ogłaszają bankructwo jedna po drugiej. Ale to nie jest kryzys. To strategia. A za każdym zamykanym sklepem kryje się bezwzględna logika. Zmniejszyć obecność fizyczną, przyspieszyć cyfryzację, skoncentrować kontrolę. Liczba przeraża, ale już nie szokuje. piętnaście tysięcy sklepów zostanie zamkniętych do końca tego roku. Prawie dwa razy więcej niż widzieliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To zaprogramowane rozwiązanie tego, co już podtrzymywało całe społeczności, handel detaliczny na poziomie lokalnym, a pierwszym imieniem, które upadło, był stary znajomy C V S, apteka na każdym rogu, punkt oparcia, symbol przewidywalności. Ale to się skończyło. Gigant obciął ponad tysiąc sto sklepów od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i teraz planuje zamknąć kolejne dwieście siedemdziesiąt jeden tylko w tym roku. Powód? Apteka nie zarabia już na szamponach i magazynach. Zysk jest w niewidocznym. Ubezpieczenia, plany, dane. Apteka fizyczna stała się martwym ciężarem, a tam, gdzie wcześniej kupowałeś lekarstwo, teraz znajdziesz ogrodzenie. Następnym ciałem wleczonym przez przypływ był GameStop. Sklep, symbol nostalgii graczy. Ten sam, który opierał się cyfryzacji z nadzieją i memem. Ten sam, który trafił na pierwsze strony gazet za wyzwanie systemu finansowego w środku pandemii. Teraz, po cichu, gasi swoje światła. Ponad pięćset dziewięćdziesiąt sklepów zostało zamkniętych tylko w zeszłym roku, a te, które pozostały, oddychają za pomocą aparatury. Gra zamieniła się w kod, dysk zamienił się w pobieranie. Doświadczenie stało się przestarzałe, a wraz z nią odchodzi całe pokolenie, które nauczyło się marzyć przed półkami. Ale upadek nie oszczędza nawet filarów. Rite Aid został ścięty. Trzecia co do wielkości sieć aptek w U S A, tysiące punktów sprzedaży, miliony klientów. Teraz bankructwo. Po raz drugi. Ponad tysiąc dwieście czterdzieści sklepów zniknie z mapy. Nie z powodu złego zarządzania, ale z powodu nagromadzonego długu od odszkodowań za opioidy, spadku wolumenów przychodów i systemu, który preferuje dostawę cyfrową od obecności ludzkiej. A co się dzieje z dzielnicami, które polegały na tych aptekach jako ostatnim ogniwie podstawowej opieki?
Stają się pustyniami farmaceutycznymi. Ale to dopiero początek. To, co nastąpi, jest jeszcze bardziej symboliczne. Advanced Auto Parts, bastion kultury zrób to sam, świątynia mechaników podwórkowych. Zamknął pięćset sklepów w jednym kwartale, bo samochody się zmieniły. Nie ma już miejsca na improwizację. Pojazdy elektryczne, komputery pokładowe, diagnostyka zautomatyzowana. Zwykły człowiek został wykluczony z własnej konserwacji. Kultura naprawy została zamieniona na kontrakty, wiedza empiryczna została zamieniona na abonament miesięczny, a duch centrów handlowych nabiera ciała wraz z upadkiem J C Penney. Ponad dwieście zamkniętych sklepów. To, co miało być odrodzeniem marki po bankructwie, okazało się tylko makijażem. To, co pozostało, to likwidacja ery. Model umarł, bo potrzeba umarła. Wcześniej chodziliśmy do różnych miejsc, aby kupić różne produkty. Dziś wszystko jest na tym samym ekranie. Wszystko jest algorytmem, wszystko jest dostawą. A po cichszej stronie mapy Joann, sieć rzemieślnicza, po prostu zgasła. czterysta czterdzieści cztery sklepy. Cała kultura wymarła. Krawcowe, hafciarki, rzemieślniczki. Osoby, które tworzyły rękami, teraz muszą przeszukiwać generyczne platformy handlowe w poszukiwaniu materiałów. To, co wcześniej było dotykiem, wyborem, tradycją, zamieniło się w S K U. A jeśli uważasz, że to przesada, spójrz na Macy's. Katedra amerykańskiej konsumpcji. Nazwa, która myliła się z datami, świętami, tożsamością narodową. Teraz zamykając sto pięćdziesiąt sklepów. A z każdym sklepem idzie razem centrum handlowe, dzielnica, ośrodek społeczny. Ale przepaść nie ogranicza się do witryn. Rozprzestrzenia się do wnętrza domów. At Home, sieć dekoracyjna, ogłosiła bankructwo. Taryfy importowe, wysokie odsetki, inflacja. Wszystko, co było sprzedawalne, straciło wartość, a wszystko, co było podstawowe, zamieniło się w artykuł luksusowy. A potem nadchodzi najgłębszy cios. Śmierć Dollar Stores. Family Dollar, symbol minimalnego dostępu do tego, co niezbędne, zostanie zdziesiątkowany. Ponad tysiąc zamkniętych sklepów. W społecznościach biednych, odizolowanych, zapomnianych to były jedyne opcje. Gdzie nie ma Walmart, gdzie nie ma Target, gdzie nie ma nadziei. Teraz nawet tego. Upadek dotarł najpierw tam, gdzie media nie pokazują. W dzielnicach wiejskich, w strefach zapomnianych, w społecznościach, które istniały tylko dlatego, że ktoś pozwalał kluczowi obracać się rano. Teraz nikt już nie obraca.
A to nie jest problem handlu detalicznego. To problem przetrwania, bo sklep, który zamyka się dzisiaj, to zasób, którego zabraknie, gdy system się zatrzyma, a system się zatrzymuje. Upadek witryn to nie koniec konsumpcji, to początek niedoboru, bo kiedy sklep znika, droga do tego, co niezbędne, zamienia się w pustynię. A na środku pustyni nie wybiera się, co kupić. Błaga się o to, co pozostało. Pierwszy sygnał jest subtelny. Apteka, która zamyka się i zabiera ze sobą dostęp do zdrowia. Nie chodzi tylko o tabletki i opatrunki. Chodzi o osoby starsze, które straciły swój jedyny punkt kontroli ciśnienia. O matki, które nie mają już gdzie szukać lekarstwa na gorączkę o drugiej w nocy. O dzielnice, które stały się strefami bez pomocy. Kiedy C V S zamyka się, problem nie jest kosmetyczny. Jest życiowy. System rozłącza się w ciszy, a ciało zaczyna zawodzić zaraz potem. Następnym symbolem upadku jest kulturowy, pusty sklep z grami. GameStop opróżnił się, jakby nigdy nie istniał. Tam, gdzie chłopcy marzyli o cyfrowych przygodach, teraz są potłuczone witryny i pożółkłe plakaty. A w próżni pozostawionej przez jego nieobecność nie pozostała tylko tęsknota, pozostała fizyczna pustka, bo konsumpcja online nie wypełnia ulic, nie porusza dzielnic, nie ogrzewa miast. Cyfryzacja zabrała produkt, ale zapomniała o społeczności. A co się dzieje, gdy nawet lekarstwo znika z półki? Rite Aid zniknął z mapy. Najbliższa apteka jest teraz oddalona o godziny, albo już nie istnieje. Całe miasta bez podstawowej opieki. Kryzys opioidowy był spustem, bankructwo, wyrok, ale cierpi ten, kto zależy, kto ma choroby przewlekłe, kto potrzebuje insuliny, kto potrzebuje pomocy w nagłych wypadkach w środku nocy. Kiedy zamyka się ostatnia apteka, nie umiera firma. To życie, które się skraca, a upadek dociera do garażu. Sklep z częściami samochodowymi, który nie otwiera się ponownie. Advanced Auto Parts upadł, a wraz z nim iluzja autonomii pojazdów. Jeśli samochód się zepsuje, czekasz. Jeśli nie ma warsztatu, idziesz. Jeśli nie ma części, zatrzymujesz się. Nowoczesne samochody to komputery. Nie ma już jak improwizować na podwórku. Kultura zrób to sam została pogrzebana pod maską zamkniętą oprogramowaniem. Czwarty upadek jest domowy. Sklep z rękodziełem zniknął. Joann było czymś więcej niż handlem. To była pamięć. To było dziedzictwo. Babcie uczące wnuczki szycia. Hafty, które przechodziły przez pokolenia. Obrusy, które przechowywały historię. Teraz to wszystko zamieniło się w dostawę w siedem dni roboczych. Bez duszy, bez tekstury, bez miejsca do istnienia.
Rękodzieło zostało zdigitalizowane i umarło z zimna. Następny element jest niewidoczny. Pustka w centrum handlowym. Kiedy Macy's zamyka się, pociąga za sobą dziesiątki innych nazw. Sklep Kotwica pociąga w dół cały ekosystem konsumpcji lokalnej. Korytarze stają się puste. Parkingi zamieniają się w ruiny. Strefy gastronomiczne stają się pomnikami tego, czym było życie miejskie. A wraz z tym znika gospodarka nieformalna, która krążyła wokół tych przestrzeni. Sprzedawcy uliczni, ochroniarze, sprzątacze, usługodawcy. To upadek w spirali. A odbicie tego upadku pojawia się w domu. Sklepy z artykułami gospodarstwa domowego bankrutują. At Home zamknął się. Puste ściany. Półki utknęły. Ceny, które nie są już warte kosztów transportu. Dom, wcześniej symbol ochrony, teraz wydaje się kruchy, bo wszystko, co czyniło go funkcjonalnym, zniknęło. Narzędzia, akcesoria, naprawy. Dom zamienił się w scenerię. A najokrutniejszy cios jest symboliczny. Śmierć Dollar Stores. Family Dollar zamyka tysiąc drzwi. Ale kto traci, to nie tylko miasta. To ludzie bez dostępu do niczego więcej. Bo te miejsca nie były sklepami. Były punktami ratunkowymi, schronieniami. Gdzie kupowało się mleko za monety, gdzie znajdowało się papier toaletowy w uczciwej cenie, gdzie przeżywało się do następnej wypłaty. Bez nich. Rozpacz nadchodzi wcześniej, a na końcu linii wpływ w łańcuchu. Lodziarnie zamykają się, bo były w aptekach. Sklepy z odzieżą zamykają się, bo były w centrach handlowych. Księgarnie, sklepy papiernicze, sklepy z narzędziami umierają razem. To tak, jakby miasto było wymazywane po trochu, jakby ktoś wyłączał bezpieczniki jeden po drugim, aż pozostanie tylko ciemność. A co jest najbardziej przerażające? To, że wszystko to zostało uznane za normalne, zaplanowane, obliczone. Nazwali to restrukturyzacją, dostosowaniem do cyfryzacji. Ale w głębi duszy to było tylko porzucenie. A co nastąpi po tym porzuceniu? Świat, w którym to, co podstawowe, zależy od kliknięcia, gdzie dostęp jest mediowany przez algorytm, gdzie ten, kto nie ma kredytu, nie ma wyboru. A wtedy, gdy nadejdzie upadek systemowy, czy to z powodu wojny, pandemii, zaciemnienia, zdasz sobie sprawę, że nie masz już gdzie uciec, bo najbliższe miejsce już się zamknęło. Na początku wszystko wydawało się tylko zmianą rynkową. Więcej dostaw, mniej sklepów.
Więcej wygody, mniej obecności. Ale teraz małe miasta są w ciszy, duże w pogotowiu, a to, co wcześniej było trendem, zamieniło się w symptom upadku. Ulice, które wcześniej miały witryny, teraz mają tablice do wynajęcia. Chodniki są zbyt czyste, nie ma ruchu, nie ma głosów. Nie ma potrzeby sygnalizacji świetlnej tam, gdzie nie ma ruchu. Zniknięcie sklepów nie było fenomenem. To był eksperyment, a eksperyment się udał dla wielkich. Zysk został skoncentrowany. Logistyka została zautomatyzowana. Ludność została pozostawiona w tyle. Ostatnie ogniwo listy zostało zerwane w momencie, gdy nawet sklepy spożywcze się zamknęły. Target zaczął wyłączać swoje światła. Całe sklepy zamykane nie z powodu bankructwa, ale z powodu niewykonalności. Koszt utrzymania otwartego sklepu stał się większy niż jego porzucenie. A to, co było tylko sklepem, było dla wielu jedynym miejscem, gdzie można było kupić ubrania, żywność, przybory, nadzieję. Szczególnie w obszarach biednych zamknięcie Target lub Family Dollar nie reprezentuje tylko straty handlowej. To wyrok, pchnięcie w przepaść, gdzie nie ma transportu publicznego, nie ma czasu wolnego, nie ma alternatywy online. Te przestrzenie fizyczne nie były tylko punktami sprzedaży. Były kotwicami społecznymi, miejscami krzyżowania się sąsiadów, punktami zaopatrzenia afektywnego w społeczeństwie coraz bardziej odpersonalizowanym. A teraz tam, gdzie wcześniej były spotkania, jest porzucenie. Ale najbardziej okrutna konsekwencja nie jest w pustych witrynach, jest w przyszłych nagłych wypadkach. Kiedy system się zepsuje, a on się zepsuje, ten, kto będzie daleko od centrów, będzie zależał od tego, co pozostało blisko, a nie pozostanie nic. Przy całkowitej koncentracji dystrybucji w gigantach logistycznych i platformach cyfrowych, zerwanie serwera, albo drogi, albo centrum sortowania może zamrozić dostęp do wszystkiego. Energia, jedzenie, lekarstwo, części zamienne, wszystko zależy teraz od niewielu kanałów. Kanały kruche, drogie, strzeżone, jeśli będzie strajk, jeśli będzie kryzys energetyczny, jeśli będzie blokada handlowa, świat cyfrowy nie dostarcza. A kiedy to się stanie, przypomnimy sobie czas, gdy sklep był czymś więcej niż handlem. To był port, przestrzeń z otwartymi drzwiami, miejsce, które działało nawet bez Wi-Fi. Punkt stały w geografii miasta, które jeszcze oddychało. Teraz oddycha za pomocą aparatury, a przycisk drży. Przełom świadomości następuje, gdy zdajemy sobie sprawę, że nie mamy już planu B. Jeśli samochód się zepsuje, nie ma części. Jeśli internet padnie, nie ma zamówienia. Jeśli aplikacja przestanie działać, nie ma apteki.
Jeśli droga zablokuje się, nie ma jedzenia. Ekstremalna urbanizacja i centralizacja konsumpcji uczyniły każdego człowieka zależnym od systemu globalnego, bezosobowego i niestabilnego. A co jest najbardziej tragiczne? Nazwali to postępem. Ignorancją było wierzyć, że sklepy nie mają znaczenia, że można je zastąpić kliknięciami, że społeczności przetrwają bez placu, bez apteki, bez sklepu papierniczego, bez sklepu z odzieżą, bez piekarni, ale bez sklepu nie ma dostępu. Bez dostępu nie ma przygotowania, a bez przygotowania nie ma przetrwania. Cena ignorancji jest płacona w ciemności, a ciemność jest bliżej niż się wydaje. Drzwi się zamknęły, witryny pociemniały, ulice stały się puste, a ty nadal uważasz, że wszystko jest w porządku, ale nie jest. Idziesz alejami, gdzie wcześniej było życie, a teraz jest tylko wiatr. Każdy sklep, który się zamknął, zabrał kawałek twojego bezpieczeństwa. Każda apteka, która zniknęła, zabrała kawałek twojego zdrowia. Każdy sklep spożywczy, który odszedł, zabrał kawałek twojej autonomii. A to, co pozostało, to fałszywe poczucie komfortu, uzależnienie od wygody, iluzja, że wszystko można dostarczyć, nawet to, czego się nie dostarcza. Upadek nie krzyczy, on szepcze, a podczas gdy jesteś rozproszony, on już tu był. Zabrali centra handlowe, a wraz z nimi wspomnienia. Zabrali parkingi, a wraz z nimi spotkania. Zabrali sklepy za dolara, a wraz z nimi ostatnią nadzieję tych, którzy żyją z mniejszymi środkami. Pamiętasz, jak to było? Kupować baterię w ostatniej chwili, biec do apteki w nocy, kupić prezent w ostatniej chwili dla kogoś ważnego. Teraz spróbuj. Spróbuj znaleźć to, gdy internet padnie. Spróbuj poszukać tego, gdy ciężarówki się zatrzymają. Spróbuj improwizować, gdy świat został zaprogramowany tak, abyś nie wiedział już, jak robić nic sam. Rozumiesz? Wszystko zostało ci zabrane, bez twojej wiedzy. Zabrali twoją trasę, twój dostęp, twoją autonomię. A teraz to, co pozostało, to obserwować. Obserwować puste miasta. Obserwować ogłoszenia o bankructwie. Obserwować świat stający się centrum handlowym widmem. A kiedy upadek nadejdzie naprawdę, zrozumiesz, że zaczął się od ostrzeżenia. Takiego, którego nikt nie usłyszał. Takiego, który wydawał się tylko kolejnym filmem, kolejnym nagłówkiem, kolejną statystyką. Ale to był znak. Ostatni, ostateczny. Bo kiedy sklepy znikają, to co znika, to nie konsumpcja, to szansa na przetrwanie. A ty? Będziesz nadal czekać, aż upadek zapuka do twoich drzwi? Czy przygotujesz swój dom, aby nie zależał od żadnego innego? Bo ci, którzy przetrwają, będą tymi, którzy będą wiedzieli, jak wrócić do tego, co niezbędne.
Do instrukcji, do fizycznego, do wspólnotowego, do analogowego. Era witryn skończyła się. Teraz to ty przeciwko niedoborowi. Polub, jeśli dostrzegłeś koniec, zanim nadejdzie. Skomentuj, jeśli twoje miasto również gaśnie po trochu. I udostępnij tym, którzy nadal wierzą, że następna dostawa jest zagwarantowana. Bo może nie być.